Serdecznie zaprosić na trzecią edycję Festiwalu Kultur Shalom w Gniewie. Zapraszamy 11 sierpnia o godzinie 17 na wspaniały festiwal tradycji i dziedzictwa naszego miasta. Będziemy grali różnokulturową muzykę, będziemy tańczyć, będziemy robić korowody, będziemy się radować. Zapraszamy na festiwal Szalomu, czyli Bożego Pokoju, który ma napełniać nasze serca. Wierzymy, że wiele osób otrzyma wspaniałe prezenty i wyjedzie zbudowanym. Serdecznie zapraszamy do naszego miasta.
Że to nie tylko festiwal wspólnej historii, ale wierzę, że i przyszłego jutra, że wszyscy narody mogą być razem w pokoju, w zgodzie i to jest ważne i podziwia nas jako zespół z Białorusi, ze składem mieszanym, że możemy brać ten przykład tu w Polsce, w Gniewie, wzorcować to i przywozić do swojego kraju. Ja uważam, że to doświadczenie, ta energia, którą już otrzymaliśmy w zeszłym roku, otrzymamy w tym roku jeszcze więcej. Także bardzo Was zapraszamy, będzie z nami Baruch Band, to znaczy błogosławiony i chcemy być błogosławieństwem dla ziemi polskiej i gniewskiej. Uściskamy.
Jest to międzynarodowy festiwal, gdzie przyjeżdża wielu gości z różnych stron świata. Będą goście, tak jak tutaj już słyszeliśmy, z Białorusi, z Ukrainy, z Izraela i jeszcze z wielu miejsc. Serdecznie zapraszamy na ten festiwal.
Hashem melech, Hashem malach, Hashem imloch leolam vaed. Hashem melech, Urahim lesameach, Urahim lesameach, Urahim lesameach, Urahim lesameach, Urahim, Urahim, Darek, Urahim lesameach. Hej, hej! Nagila Hava, Nagila Hava, Nagila Hej!
והגדלנו בתודה, אהלל השם אלוקים, השם אחד, י' וה'.